Ułożyłem kostkę Rubika w parku linowym 10 metrów nad ziemią.
Najpierw sobie jakoś pomieszam. Nie patrzę, żeby nie było. Ja się naprawdę stresuję. Okej. Czemu ja tak muszę? Może ja to co parę sekund będę się normalnie ustawiał, bo się boję, że coś się stanie. Widać, że wkładam. Ja pierdzielę. Się tu zabiję. Wszystko jest pod kontrolą. Jest! Jest! Co prawda raz, raz tu wróciłem, ale ułożyłem kostkę.